Cześć, dziś pokażę Wam, jak zrobić taki plakat, ale lepiej. Kilka dni temu odkopałem mój stary projekt ze studiów. Powstał na zajęciach z projektowania graficznego i ma około 10 lat. Zdziwiłem się, gdyż pamiętałem go inaczej, to znaczy lepiej. Pamiętam, że byłem z niego dumny i mam wrażenie, że był to pierwszy projekt, który zrobiłem zupełnie samodzielnie na podstawie własnego pomysłu. Dziś zauważam wszystkie błędy młodego grafika i widzę przepaść między sobą dzisiaj, a tamtym studentem, który dopiero raczkował w projektowaniu. Dzisiejszy materiał chciałbym poświęcić porównaniu sposobu myślenia tej samej osoby na przestrzeni 10 lat i tego, jak percepcja postrzegania tego samego tematu zmienia się wraz z nabieraniem doświadczenia. Zacznijmy od tego, co nadal podoba mi się w tym projekcie. A jest to z pewnością sam pomysł na plakat. Zawsze lubiłem wymyślać różne historie. I teraz widzę, że mimo niedoskonałości w projektowaniu, to już na samym początku swojej drogi szukałem ciekawych pomysłów. Uważam, że symbol klepsydry jest trochę banalny, ale przez umieszczenie w niej dwóch kulek symbolizujących zakochanych, którzy spotkają się tylko wtedy, gdy ich czas minie i połączy ich śmierć, jest całkiem ciekawy. Naprawdę zabawnie ocenia się siebie samego w ten sposób. Mam wrażenie, że mówię o kimś zupełnie innym. O ile pomysł się jeszcze broni, to grafika niczym nie zaskakuje i jest bardzo oczywista. Użyta klepsydra to najbardziej standardowa klepsydra, jaką można sobie wyobrazić. A dekoracyjny font to pierwszy wybór, jeśli myślimy o romantycznej i tragicznej historii. To jest podstawowy błąd nowicjusza. Robienie projektu, który nie wnosi nic nowego do świata odbiorcy. Serwujemy mu coś, co widział już 1000 razy, w lepszej lub gorszej formie. A nie na tym nasza praca polega. Uważam, że podchodząc do każdego tematu powinniśmy starać się wytyczyć nowy kierunek. Wiadomo, że wszystko już było i nie da się zawsze zaskakiwać, ale to nie zmienia faktu, że powinniśmy starać się nadać swoją własną interpretację każdej pracy. Dlatego dziś unikałbym jak ognia takiej sztampy. Na początek zmieniłbym tło plakatu. W pierwotnej wersji użyłem czegoś, co wyglądało jak stara więzienna siatka. Ale nie ma żadnych podstaw w historii z książki, aby właśnie takiego tła użyć. Wtedy użyłem tła, które po prostu było mroczne. Nie zastanawiałem się wystarczająco nad tym, co robię. Pracując z młodymi artami widzę te same błędy i wiem, że sporo czasu musi minąć, zanim powstaną pierwsze w pełni świadome projekty. Dzisiaj użyję tła, które kojarzy się z katedrą, może grobowcem? Nie będę nawiązywał do renesansu i baroku. Dla nadania mistycznego klimatu będę posiłkował się architekturą gotycką. Postanowiłem wyszukać w stoku minimalistycznej klepsydry składającej się z jednej bryły szkła. Za pomocą tak prostego zabiegu przełamuję utarte schematy i unowocześniam pokrytą kurzem historię. Nie zależy mi na tym, aby oddać czas i epokę. Będę bazował na wrażeniu, jakie powinien odnieść odbiorca.
Pierwszą trudnością będzie nadanie transparentności klepsydrze. W tym celu wycinamy piasek po to, by część ze szkłem móc ustawić w kilku trybach mieszania. Dół zdjęcia pokryjmy jasno-beżowym gradientem. Powstanie pewne niedopowiedzenie w tle, które pozwoli nam bez przejmowania się perspektywą umieścić naszą klepsydrę w kompozycji. Przyciemnimy tło po bokach. Chciałbym, aby obszar za klepsydrą był jaśniejszy. Będzie to wyglądało tak, jakby zza klepsydry wydobywało się delikatnie światło. Dodajmy też cienie i rozmyte odbicie obiektu. Nadajmy strukturę podłożu. Może to być betonowa posadzka. Ja przygotuję to tak, aby struktura była widoczna tylko w bliskiej odległości od klepsydry. Cały czas kontrolujemy kolorystykę obrazka. Gdzieniegdzie rozjaśniamy, a w innych miejscach przyciemniamy. Stwórzmy wrażenie głębi mającej swoje centrum w dolnej części kompozycji, gdzie klepsydra styka się z podłożem. Dodaję warstwę z unoszącym się pyłem. Nada to trochę magii całej scenie. Powielamy warstwę z tłem i umieszczamy ją nad klepsydrą. Dzięki temu stworzymy wrażenie odbijających się od szkła refleksów. Cały czas walczę z temperaturą barw. Chciałbym, aby środek plakatu był wyraźnie cieplejszy od reszty obrazka. Do tego zabiegu sprowokował mnie trochę piasek w klepsydrze. Jak się okazuje, dziś też kilka moich posunięć jest dziełem przypadku. Dodajmy promień światła wydobywający się z górnego rogu obrazka. Wyobrażam sobie, że gdzieś tam znajduje się okno z witrażem, przez które dostaje się słońce. Taki sam promień dodajmy w rogu klepsydry. Za pomocą prostego białego shape'a przedłużmy zasięg światła. Nadajmy mu rozmycie i delikatnie wymaskujmy go gradientem. Dodatkowo pomyślałem, że możemy dodać takie lewitujące pyłki, które będą widoczne w widmie naszego promienia światła. Zawsze to trochę urozmaica obrazek. Im więcej detali, tym historia będzie pełniejsza. To już ostatnie szlify. Kontrola nasycenia barw, poprawienie kontrastów i ogólne spojrzenie na wyrazistość obrazka.
Przechodzimy do najciekawszej części. Długo zastanawiałem się, jakiego fontu powinienem użyć, biorąc pod uwagę, że typografia w pierwotnym projekcie była banalna, a jej sposób zapisania uwidaczniał całkowity brak umiejętności w posługiwaniu się fontem. Postanowiłem użyć bardzo prostego i czytelnego kroju pisma. Dodatkowo zapiszę go w nietypowy sposób, zgoła odmienny od tych, które widziałem w tego typu projektach. Użyję bardzo dużych liter, które będą integralną częścią klepsydry i całej kompozycji. W dość ciekawy sposób udało mi się ułożyć literę N, która ładnie wpisała się w środek klepsydry. Czerwone kulki będą teraz płaskie i raczej symboliczne. Jestem zadowolony z efektu końcowego. Dzięki tej lekcji wiem, że gdyby nie tamten niedoskonały projekt, nigdy nie udałoby mi się zrobić tego dzisiejszego. Rada dla Was. Nie usuwajcie swoich pierwszych projektów. Warto czasem do nich wrócić, żeby zobaczyć, jakie były wasze początki. Łatwiej też jest zrozumieć początkujących grafików, którzy drogę do swoich najlepszych projektów dopiero zaczynają. Jeśli ten podwójnie sentymentalny materiał Wam się spodobał, to dajcie suba i łapkę w górę. Może odgrzebię jeszcze jakieś projekty życia z przeszłości. Cześć!